Elle flottille comme une grenouille dans une coquille, sur les vaguelettes de ses gentilles petites amourettes. Elle se faufile dans des bras qui la déshabillent et ne s'arrête au grand jamais sur un coup de tête. Elle aime ça goulûment, comme disent les parents, ou salopement, comme les ados crachent vulgairement. Elle se cache alors sous un rire de potache, de vilaines grimaces et de fines rousses taches. Peut-être qu'un jour le bon dégoulinant d'amour la prendra tendrement sur son cheval blanc, à double tour l'enlacera dans sa tour, pour passionnément chérir de nombreux enfants. Elle aime ça goulûment, comme disent les parents, ou salopement, comme les ados crachent vulgairement. Elle se cache alors sous un rire de potache, de vilaines grimaces et de fines rousses taches. En attendant, elle s'amuse, elle s'enfile les plaisirs à la file indienne. Et quand un jour elle sera tienne, dis-toi qu'elle n'attendait que toi. Elle aime ça goulûment, comme disent les parents, ou salopement, comme les ados crachent vulgairement. Elle se cache alors sous un rire de potache, de vilaines grimaces et de fines rousses taches.
Witamy. Nie będziemy się przedstawiać, zapewne już nas wszyscy znacie. <laughs>
Hej, otrzymywanie metali z rud i złomu.
What?
Nie wiem. Dobrze, więc przejdźmy może do rozdania nagród. Nie udało się niestety nagrać tego eventu z powodów różnorakich, natomiast nagramy dla was specjalnie na kanał MCWiki, mcwiki.pl rozdanie nagród.
Tak, cała pamięć poszła na porządku.
No dokładnie nagrodę dostanie zwycięzca dzisiejszego wtorkowego, przeniesionego z niedzieli eventu. Czyli dokładnie wygrał ten event 70-75. Oczywiście gratulujemy i zaraz.
Kochamy cię!
<laughs> Co to ma być?
Daj autograf, daj autograf, daj autograf, autograf.
Dobrze, uspokójcie się już. Moment, 7075. Powiedz coś do mikrofonu. Nie powiedz nic, dobra, nieważne. A więc uwaga, ja Xblock, administrator i całej sieci Minecraft Wiki Polska przekazuję tobie oto te jakże piękne i zacne nagrody. Moment, tylko je wyciągnę.
Klucze do miasta.
Klucze do miasta. Moment, bo idź wam w pizdu z tym.
Dobrze, a więc uwaga, na początku daję ja tobie... No idź pan z tym. Tutaj oto 32 butle expa, proszę bardzo. Jest to pierwsza nagroda.
Dziękuję.
Drugą nagrodą jest diamentowy hełm, proszę bardzo.
O.
Kolejną nagrodą jest tutaj taka oto diamentowa zbroja.
Mm. Pewnie coś ma tak.
Potem... Ej, moment, dałem mu to, czy nie mu tego nie dałem? Nie dałem mu tego. <laughs> A więc teraz proszę bardzo, potem będą takie oto diamentowe buciki. A weź se sam z tego wybieraj, co ja ci będę otwierał skrzynię. Niepełnosprawny jesteś. Aha, on nie może. On nie może tego otworzyć. Dobra, to moment.
A są skrzynie zablokowane w tej chwili.
Dobrze, to sobie to wszystko poprzekładam. O. Okej, chyba by było tyle. Tyle miejsca starczy. Na końcu będzie najlepsze, czyli oczywiście jajo smoka.
No. Weź się tak poroznoś, żeby wszyscy mieli.
No, marzysz. Więc proszę o to. Smrok zapada, widzę. I proszę Państwa, oto to, co teraz tutaj trzymam w ręku, jest to jajo smoka, które za kilkanaście sekund otrzyma 70, 75. Dokładnie tam, tadadam, tam, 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 tam. Pow. Jajo jest twoje, gratulujemy i żegnamy. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
I
Cześć.
Salopement comme les ados crachent vulgairement. Elle se cache alors sous un rire de potache, de vilaines grimaces et de fines rousses taches.